Witamy w podcaście Chrześcijańskie Q&A. Rozmawiamy tutaj na tematy wiary, zbawienia, Kościoła i chrześcijaństwa. Z tej strony Damian.
Kamil?
Dzisiaj mamy taki temat. To jest komentarz spod jednego z naszych filmów. Jak dla mnie mówicie prawdę, zgodnie z Biblią, tylko problem w tym, że przestałem jej ufać i uważam, że była dostosowana do nurtu religijnego. Tylko Chrystus jest prawdą, On był jej odbiciem i pokazał, jak ją znaleźć.
No i tu jest problem, bo jeżeli zaczniemy podważać Słowo Boże, to skąd wiemy, że Jezus jest prawdą i skąd wiemy, jak odcedzić to, co Jezus mówił, od tego, co uważamy, że jest sfałszowane, tak? No bo jeżeli sami sobie taki zarzut postawimy Słowu Bożemu, no to w sumie skąd możemy wiedzieć, co powiedział Jezus, skąd możemy w ogóle cokolwiek wiedzieć, tak? Więc pozwolę się nie zgodzić z naszym tutaj słuchaczem, ponieważ akurat Słowo Boże jest najlepiej udokumentowaną księgą starożytną. Mamy samego z greckich samych kopii Nowego Testamentu około 6000, więc to jest ogrom materiałów w porównaniu do innych starożytnych pism. No i też bardzo wcześnie po wydarzeniach mamy je opisane. Mamy również ten przywilej, że pisma chrześcijańskie były kopiowane często w wolności i dzięki temu te pisma zachowywały się w takiej ilości, bo często ludzie, którzy nawet nie byli skrybami takimi profesjonalnymi, przepisywali gdzieś tam, często w prześladowaniach. I porównując te pisma mamy po prostu pewność tego, co było napisane w oryginale, przez to, jaką ilość tych pism mamy, jak one są ze sobą zgodne. Oczywiście są fragmenty, które... no, że jest duże prawdopodobieństwo, że niektóre fragmenty, tak jak na przykład z Jana opowieść o cudzołożnicy, tak? Historia o cudzołożnicy, kamienowaniu cudzołożnicy i Marka 16 rozdział, tak? Końcówka, że nie było jej w pierwszych manuskryptach. Natomiast jeżeli chodzi o resztę rzeczy, to właśnie to, że Słowo Boże jest najlepiej udokumentowanym i przebadanym pismem starożytnym. Wiemy w 100%, co tam jest, o czym jest, co było napisane i co było w oryginale, tak? Możemy mieć pewność ze względu na dowody. Oczywiście nie stuprocentową, bo nigdy nie mamy stuprocentowej i nie możemy mieć stuprocentowej pewności, ale w porównaniu do innych starożytnych pism to mamy pewność bardzo dużą.
Graniczącą z pewnością.
<laughs> Z pewnością, dokładnie. Więc nie zgodzę się i tyle.
No i trzeba podkreślić fakt, że bardzo ciężko byłoby wierzyć w Jezusa, gdyby nie było Biblii, bo byśmy o nim nie wiedzieli. Więc
Znaczy ogólnie moglibyśmy się dowiedzieć z historii, od historyków, że taki ktoś istniał. Natomiast nie mielibyśmy przekazu świadków, tak? Świadków, naocznych świadków, którzy widzieli te rzeczy i je spisali. No bez Słowa Bożego po pierwsze nie wiedzielibyśmy, dlaczego jest z Chrystusem, bo przecież cały Stary Testament ma proroctwa na temat Jezusa. Tak, więc dlatego wiemy, że ten Jezus, ponieważ w tamtym czasie było wielu Jezusów, tak? Trzeba sobie zdać z tego sprawę. Wielu mówiło o sobie, że są Mesjaszami, ale my wiemy ze Słowa Bożego, że ten jest prawdziwym Mesjaszem, tak? Ponieważ wypełnił wszystkie proroctwa ze Starego Testamentu. Przyszedł w czasie, w którym miał przyjść, tak? Więc dlatego my to wiemy teraz, tak? Więc bez pism, no nie wiedzielibyśmy o tym. Musielibyśmy dalej być w ciemności i chodzić po omacku, a właśnie po to nam dał Bóg swoje słowo, żeby tak nie żyć, żeby mieć tę pewność, tak?
jeżeli kogoś interesuje jeszcze ten temat albo ktoś ma wątpliwości odnośnie manuskryptów i tego, czy Pismo Święte jest sfałszowane, czy nie, bo takie teorie też różni ludzie rozsiewają, to zachęcamy do odwiedzenia naszego drugiego kanału na YouTubie, Żyjesz Tylko Raz Nauczania. Tam już w tym momencie powinien być taki film. Jak nagrywamy ten odcinek, to jeszcze nad nim pracujemy, ale przy publikacji on już powinien się tam pojawić. Jest taki film na temat właśnie, czy można wierzyć Pismu, czy można wierzyć Biblii. Jest bardzo wyczerpujący, bardzo konkretnie temat rozpracowany, więc wszystkich wątpiących albo szukających sensacji <laughs> zachęcamy, aby ten film obejrzeć i zobaczyć, jaka jest rzeczywistość. Dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie. Jeżeli odcinek był dla Ciebie, dla Was pomocny, to zachęcamy do tego, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Tutaj można też na YouTubie, na naszym kanale Żyjesz Tylko Raz, wpisywać w komentarzach pytania, na które staramy się odpowiadać. Można też do nas napisać na maila. Maile są podane w opisie do tego odcinka. No i oczywiście tego podcastu można słuchać na aplikacjach do podcastów, na przykład na Spotify. Dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie i zapraszamy już za tydzień. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.